Witaj, tu Filip. Witamy, tutaj Filip z kolegami. Tu jest A J. Tutaj Kups, jak widać. W tym odcinku to jest nasz pierwszy odcinek, więc będziemy, będziemy mieli lekkie zawieszki. Niestety, tak jak w tamtym filmiku już pokazałem, nie mogę nagrywać ich rozmów, więc będę mówił, co oni mówią. Więc chłopaki, chodź, chodźmy zrobimy... Ta, nie gramy na kodach. Ta? O! Co to jest? Kaktus na pięć kratek tu był. Nie słychać cię za bardzo, yy, Kups. Ja, ja was słyszę. E, ludzie, tu jest wilk. Dwa wilki. Trzeba je uderzyć. Tam są. Yy, ten chło-, yy. Chłopaki, to wyskoczcie dr-, wyskoczcie drewno i w ogóle. A, zabiłem. Ile masz życia? Ale dużo. Więc ludzie... E, to tutaj na, na obrzeżu budujemy chatę taką na pierwszy ten. Chu-, Adam, mój kolega A J będzie robił domek, a ja i... Ja i Kups... A ja i Kups pójdziemy po drewno.
Tutaj kolega narzeka, że któryś z nich, któryś z nas źle ścina drzewo. Tak. Do roboty. Lodo, lodo. Drewno. Tak. Dobrze cię słychać, A J. A J, gdzie postawić crafting boxa? Gdzie postawić crafting boxa? No tak jedno mi się zrobiło. Ludzie, pilnujcie czasu, nie? Bo też mam ten. Ja kopię tylko ten. Kobla kopię. Czej! Chcesz sadzonki? Lecznicze! No to poszukaj kurczaka. Nikt nie ma pana. Znalazłem!